Skończyłem się. Szybko maj, szybko ma fon, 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 fon. Lekka obsówka. Aczkolwiek muszę, muszę się leciutko usprawiedliwić, bo mam depresję, jak co nie niektórzy zauważyli. Widziałem komentarze, czytam co piszecie. Szczerze życzę Marcinowi, żeby w końcu wyszedł z tego depresyjnego stanu, bo widać, że jakieś antydepresanty już długo bierze, jednak wpływa na niego ta presja ludzi od Twitchu. Z dnia na dzień coraz gorzej wygląda. Twarz strasznie zmęczona. Ciekawy jestem, jakie leki tak na niego działają. Ja nie powiem wam, jaka jest prawda. Po co wam mam mówić prawdę? Jak i tak mi nie uwierzycie, bo całe życie kłamałem. Ale faktycznie jest tak, że kupiłem nowy krem matujący. Może zmatował moje emocje na twarzy. Ale jest całkiem spoko.
To moje jakie jest sypkie goats odcinek?
Shelly, aha. Najpierw zobaczmy, czy to jest koniec goats.
Panowie, kiedy się rozłamujemy?
Fałszywy dystans. A prawda jest taka, że faktycznie się skończyliście, nie tak jak ja. Hejt zniszczył mi życie. Dobra, możemy zrobić tak, nie oszukujmy się, kto chce oglądać pięćdziesiąt minut tego zakalca, może skipniemy sobie zobaczyć, kto wygrał. O, kto tu masuje fagatkę? Fagatka! Babu Medi. Medi.
Rozpina się z przodu.
A wiesz, że tygrys potrafi rozerwać.
<laughs>
Coraz dziwniejsze te wstępy do nosów.
E, Dziadek dziadku dziadu stoi ciupa.
Człowieku, kur... Gdybym ja wyraził taką chęć, to już byśmy się dawno bzyknęli z fagatą na szałapie. Tylko ja nie jestem taki kur... prosty.
To było bardzo ciężkie.
Kurwa, ta fagata to w ogóle jest fajna, nie? Ja ją lubię. Przynajmniej ma jakiś taki głos normalny, a nie piszczy, kur... No może ja jestem zmęczony. Jamal? Co on tu robi?
Teraz ściągasz prawą rękę jakby na swój brzuch.
Tak?
Tak, i przykładasz prawą nogę za jego
O nie, Jamal pomalował paznokcie. Oko, Medi Jamal, wielki finał?
Nie Meduza, <laughs> nie ty.
Jamal winner!
Congratulations, you won!
My friend.
No way. I choose money.
Very like...
Money over bitches.
Może i wybrałaś swojego przyszłego chłopaka, ale prawda jest taka, że on jeszcze nie wybrał ciebie.
Czemu on nie może normalnie mówić, tylko jakby kurwa był hehe.
Love or money?
Well, honestly, I'll take the money.
Pal.
Good.
A, a to co jest kurwa? Polsat Box? Czy jak to się tam nazywa? Strong Ekipa?
Uh, I had so much fun with this project. Um, I've never done anything like this.
O kurwa, to pewnie pomysł Izaka.
Musimy mieć swoje trzy dwa jeden bungee. Może Goats Time. <laughs> Dobra, bo to jest ważny shot. Czy Gucio przyjmie XAYOO do H dwa P Industries?
Siema legenda, czy mniejszy streamer jaki jest XAYOO będzie w Gucio Industries, czy plujesz na takich nieudasów i pierdo... Goik.
Pierwsze, to nie ma Gucio Industries, a po drugie, to nie mniejszy streamer.
Co? Pewnie już nawet mnie nie traktuje jako streamera, tak bardzo się skończyłem. Co z Yukim? A, dobrze, teraz tak, Yuki. Yuki, zapraszam cię na dycka, nie? No niestety, Arielka to była atrapa, a nie kobieta na całe życie. Dla Dawidka. Mógłbym użyć innych słów, ale jestem dżentelmenem.
Niestety.
Może Yuki, opowiedz nam, co się stało po ostatniej niedzieli tydzień temu.
No wyjebała się, nie? To jest najważniejsze.
No ale nie, no opowiedz, jak się wyjebała.
No nie zaiskrzyło między nami.
Kurwo jebana, no! Rozmawialiście po tej niedzieli chociaż raz, czy nie?
No rozmawialiśmy, no to ty
No i co ty jej powiedziałeś i co na tobie powiedziała, kurwa?
No powiedziała, że stresuje ją ta cała sytuacja i że nie chce dalej kontynuować tego. Ale no i mówiłem jej, przemyśl to, coś tam mówiła, że pogada z matką, czy z kim, chuj wie z kim, może z chłopakiem, kto to wie. No i potem po paru godzinach gadaliśmy znowu i mówiła, że no jednak podjęła decyzję, że nie. No mówię, no dobra, dobra, spoko. Napisałem ci potem, że się wyjebała. Gadałem z nią na następny dzień, że no może jak tam, zmiana decyzji czy coś. A ona, nie, odkąd podjąłem tę decyzję, to od razu mi lepiej, nie zmieniam jej.
<laughs> Podobno jesteś tępą kurwą, bo na streamie zgrywasz chuj wie kogo, a w, na prywatnych wiat piszesz cio zamiast co, aż, my, aż ją skręca i co ty na to?
Czasem piszę, no ale wyjebane w to mam. Mnie to skręca, że kurwa można posiadać Instagrama, za który ktoś cię prowadzi, więc niech spierdala.
Oho. Nie, dobrze, y, moje wnioski z tej sprawy, tak. Nie znamy pełnej historii, co tam u Arielki zaszło, czy nie zaszło. Najprawdopodobniej jest to dziewczyna z bagażem problemów na tle psychicznym. Y, jak większość zresztą ludzi w tym czasie, jedni bardziej, drudzy mniej. Nie oszukujmy się, y, coś nie grało od samego początku. Arielka wyglądała jak podstawiona aktorka, której oczywiście nie było, bo tutaj nie ma takich rzeczy, tutaj wszystko dzieje się na spontanie, nie ma żadnego scenariusza. Aczkolwiek dało się zauważyć, że Arielka próbuje pociągnąć tę konwersację, mimo totalnego negatywnego rizu prowadzonego przez Yukiego.
Mhm.
Tak, no pierwszy stream mógł już nas wprowadzić w takie myślenie, że Arielka bardzo długo chce zostać na tym streamie. Być może jest pierdolona atencjuszką, być może nie, być może chciała dać mu szansę, bo zobaczyła w nim tego normalnego chłopaka, o którym mówiła. Chuj z nią.
Znajdziemy ci nową Yuki, taką, która będzie cię kochać i ogląda, oglądać całą anime.
No chuj z nią, chuj z nią, chuj z nią. Wkurwiłem.
Aha, jeszcze, jeszcze chciałbym y, pewne nieścisłości rozwiązać, bo Dawidek to jest naprawdę ładny chłopak, kurwa.
Dość ciężko to widzę.
W komentarzach U N J N napisali, że jest y, gruby i ma tłuste włosy, pokazując zdjęcie D J-a Kraba.
No tak, jak coś to D J Krab to nie ja.
<laughs>
Ja wysłałem dzisiaj na czacie nawet swoją fotę starą.
Ja pierdolę, miłośnik zwierząt. Zobaczcie. Poharatane ręce, bo bił się, kurwa. Bije się na ulicy, uliczny fighter. <laughs> Ale nuzie. Mm-hmm. Jak mogłeś złączyć nogi, człowieku? Do następnego rizowania z Yukim masz pracę domową, żeby znaleźć se kurwa jakąś pasję, nie? Żeby lubić coś robić, móc opowiedzieć o sobie coś więcej niż no ta, ale jestem Dawidek, to jest kurwa przecież oczywiste, nie?
No ale, ale ja jestem zajebisty prywatnie, kurwa nie potrzebuję żadnej pasji.
No jakby tak wyglądał, to by nie było problemu z rizowaniem, nie? Dobrze, kurwa, to ja cię zapytam. Wyobraźmy sobie, że ja jestem dziewczyną, nie? No, Dawidku, a co ty w ogóle robisz, lubisz robić? No i widzisz, problemy, kurwa, kłopoty Najmana już są na dyskusji.
No ale, no bo ja nie lubię takich poważnych pytań. Wbijasz, kurwa, grasz w ligę.
Ale jakie to jest poważne pytanie, kurwa. Zrób karierę w końcu, przestań być biedny. Laski to kręci.
Chłopie, sam nie wychodzisz z domu. No nawet na jakiegoś Irela nie, le- nie lecisz do ekipy.
No ale człowieku, słuchaj, lepiej na kamerze wypada towarzystwo Boba niż Wysockiego, który przegląda telefon cały czas.
Wolisz siedzieć w domu.
No taka jest prawda, muszę dbać o wizerunek, nie? Wiesz, ja bym bardzo chciał robić I R L-e, człowieka, ja bardzo bym chciał robić, kurwa, wiesz, bungee, tylko widzisz, problem jest taki, że ja sam jestem, kurwa, introwertykiem, dosyć mocnym. Mam wizerunek pewien do obrony, a wokół siebie mam jeszcze większych nieudaczników, nie? Nawet, kurwa, ten boski Gigolo, co zgrywał takiego cool gościa. Jak trzeba było coś zrobić, to kurwa kazał Davidowi. Niestety, XAYOO Industries to seria niefortunnych pomyłek <laughs> w dobieraniu składu. Aczkolwiek no to jest też mój problem, bo ja lubię tych wszystkich ludzi, nie? Ja nie lubię ludzi, którzy są kurwa tacy, wiesz, napompowani, kurwa i tak dalej, i tak dalej. No co ja mam powiedzieć? Lubię sobie pogadać ze zgrywem, który ma trzydzieści dwa lata, siedzi kurwa u wujka Roberta, wpierdala jabłka i gra w ligę od rana do wieczora. Wolę to niż rozmawiać, nie wiem, z Izakiem. Dlatego przygotowałem dla was niespodziankę. Majka się opaliła, widzowie. To jest, widzowie, Pysia. Siostra Majki. Trochę upośledzona, jak widzicie, ale jest bardzo kochana. Akurat mam ją na tydzień do opieki, więc mogę wam ją pokazać. I ma takie białe skarpetki. I nie wie, co się dzieje, ale bardzo jest kochana. Nie ukrywam, że to chyba jest trochę moja wina, bo Pysia jak była szczeniakiem, to niestety, już nie pamiętam dokładnie, bo to było siedem lat temu, ale przy przenoszeniu czegoś tam upadła na ziemię i chyba jest trochę popierdolona. Ale jak widzicie, ma się dobrze w miarę.
Ale ona jest śmiechowa. Daj buziaczko, daj buziaczko. Daj buziaczko. Proszę cię. Buziaczek, buziaczek, pysiu, buziak. Nie no, powąchała. Przecież każdy pies jak wącha usta, to przynajmniej liźnie, kurwa, raz na testa. Także nacieszcie się, nie? Bo to się więcej nie powtórzy. Ale normalnie mi daje buzi, nie? Jak coś. <laughs> No w sumie.
Ty, mogę coś powiedzieć? No bo niefortunna sytuacja wyszła. Czy ja coś powiedziałem złego dzisiaj? Ktoś mnie usunął ze znajomych i tak mi niemiło trochę. Chciałbym, żeby mi dodał z powrotem.
Arielka cię usunęła?
No nie powiem kto, ale ktoś mnie usunął ze znajomych i tak.
Kto cię usunął z tych znajomych?
No koleżanka jedna i ja nie wiem. No coś jest na rzeczy, no ale chyba się nie dowiem niestety. Spoko.
Aha, no to daj, ja do niej napiszę.
No, a nie zlikujesz, a nic?
Lol, no proste, że nie. Dodałem ją do znaj, nie?
A.
Siema, jesteś wolna? Ale bym cię, tim ti rim ti.
No weź, coś napisz i zobacz, czy odczyta w ogóle.
Może o wyższej laurkę. Tęsknię za tobą i nic tak nie rani jak brak ciebie. X D P D kropka P L. O kurwa.
Brawo, idiota. Brawo. To już teraz na pewno mnie nie odblokuje.
Możemy <coughs> zmasowany atak poprosić, nie? Żeby odpisała jednak.
A z... Nie no, co ty zrobiłeś? Nie chce mi się, ja pierdolę. Nie chce mi się, nie chce mi się, naprawdę.
A nie możesz do niej zadzwonić na telefon?
Mój numer to już dawno zablokowałem. <laughs> Mieliśmy trochę problemów ze znajomością.
No jak mówisz, że to twoja przyjaciółka, a ma twój numer zablokowany?
No, no a po co, jak już raz zablokowałem, to wiesz, nie pisałem do niej już potem na ten numer, nie? To jest jedyna osoba, której się przywiązałem dłużej niż na tydzień, spoko?
No tak, ale zablokowała twój numer. Coś musiało być nie tak.
No bo klipem byłem, spoko, to dawno temu było. Przestańcie już, błagam, błagam.
No to jak przestałeś, to powinno odblokować, nie?
Napisała do mnie teraz, czemu ma trzy tysiące zaproszeń.
O, widzisz?
Happy end, nie?
Ty, a wytłumacz mi, jak to, co to znaczy być creepem? Może ja też jestem, ale nie znam definicji.
Jest tak, że denerwuje mnie ktoś, jak ktoś nie chce czegoś wyjaśnić, tylko nie odpisuje na przykład, nie? Albo właśnie blokuje bez słowa, no to wtedy mi się odpala trochę, nie? Kurw.
Ja pierdolę, ale ty jesteś pojebany, nie? Ktoś mi nie odpisuje, mówię, lol, chuj mu w pizdę. Wiesz co chodzi? Nie możesz być uzależniony od ludzi innych.
No, no, jak- no to zależy, w jakim stopniu relacji jesteście, no jak ktoś mi losowo nie odpisuje, to też mam go w piździe, no.
Mm. Nie, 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 nie.
W jakim jesteście, kurwa, miejscu relacji, jak typiara ma twój numer zablokowany?
Hmm, skomplikowane, nie?
Ty powiesz, że to jest skom... Nie, to nie jest skomplikowane, to jest nienormalne, człowieku.
<laughs>
Ludzie się wpierdalają w toksyczne relacje, bo czują niesprawiedliwość, niezrozumienie, a i oczekują, chcą wyciągnąć ją od drugiego człowieka. Mówią, odpisz mi, kurwa, przecież nic złego nie zrobiłem. Ale to trzeba przejeść, nie? Nie wiem, dlaczego Yuki tego nie przejadł, skoro ma dwadzieścia trzy lata. No i to nie jest, kurwa, pigułka rozwiązująca wszystko, ani nic takiego, nie?
Trochę się zgubiłem.
Przytul kogo masz obok, Yuki. Poczuj ciepło drugiego człowieka. Ono jest czasem potrzebne. Przytul kotka. Tak napisała Vera. To pewnie jakaś twoja koleżanka, prawda?
Yuki, ty máš kurva problém, że boisz se odrzu kon.
To ta, wiesz, stara. Wiesz, która. No, no ona też mnie kiedyś zablokowała. I co, ja wybaczyłem i jesteśmy ziomami teraz.
Ty, a poczekaj. Nie przyszło ci kiedyś do głowy, że jak ktoś cię blokuje, to może robisz coś nie tak?
Nie, nie, no, a potem ja odblokowuję, jesteśmy ziomami, no to chyba, wiesz, to, to miałem swój błąd.
No dobrze, ale, ale ja jestem z ludźmi ziomami i nie muszą mnie blokować w trakcie. Ja też nie ukrywam, nie? Ja pierwszą miłość przeżyłem w, kurwa w gimnazjum. Też kurwa tam były wzloty, upadki, różne popierdolone akcje, których nigdy świat nie usłyszy. Ale wiesz, z tego się bierze kurwa lekcje.
Stary, ja nic nie zawiniłem z Werą. Proste, ona potwierdzi. Potwierdzaj na czacie, bo cię banuję.
Jeżeli nie wiecie, gdzie szukać pomocy, skorzystajcie z niej, na przykład dzwoniąc na Centrum Wsparcia dla Osób Dorosłych w Kryzysie Psychicznym. Porozmawiajcie z człowiekiem. Być może on wam doradzi, na pewno lepiej niż ja, bo ja specjalistą nie jestem. Czy ja się ciąłem? Nie, nigdy się w życiu nie ciąłem. W ogóle po co ludzie się tną? Bo ja nie, nie rozumiem genezy w ogóle cięcia się.
Chcę się odstresować.
No jak się odstresować, kurwa? Przecież to cię boli, to jeszcze bardziej się jest wkurwiony.
Ja się tylko raz zaciąłem, ale no też z ciekawości.
Na atencji też, no mają rację.
No nie, no ja jak byłem na coś wkurwiony na przykład, to szedłem, przypierdalałem z całej pety w ścianę, kurwa, pięścią. Nieraz, kurwa, ledwo mogłem myszkę złapać przez to. No ale to był mój sposób na odreagowanie, a ścięcie się, kurwa? Taki ból z cięcia nie jest wcale przyjemny, nie? Nie jest wcale takim bólem bolesnym. Możesz na przykład złapać się za suty i je wyciągnąć z całej siły.
<laughs>
To jest kurwa ból. Na przykład mówię. O, support. No i rozpoczynamy granie w Ligusie przez najbliższe dwanaście godzin. Pokczep, pokczep. Czy można grać na supie? Dawaj, Blitz Kranka. Kurwa, to ta kurwa. X jeden Oluś. O kurwa, gram z Veigarem, a mam Ezreala na midzie? Co? No spoko. Boże, X jeden Oluś, jesteś taką pałą. Ale po co ten chuj fleszuje?
Pff, ja pierdolę, jakimś klaunem. Lol. Kurwa, to jest Kha'Zix na midzie kontra Ezreal na midzie, a Veigara na bocie, kurwa, jest X jeden Oluś na Nunerze, kurwa, pojebie mnie zaraz. Dzięki za majciarza, kurwa, witamy w gronie. Boże, i kurwa, jest tu X jeden Oluś, nie? Że to jest taki kretin. Po co to robisz? Aha.
Mowy kurwa czwarta opona dwojité w tym tygodniu.
Dobra, biorę to. O kurwa, tysiąc G?
Nie no, wyszedł z Discorda, ale się nie pożegnał niestety.
James. Iu. Umieram, pa. Koniec, koniec. Koniec gry, hej. I idziemy grać Kennenem, halo. Nicetry. Aha. Koniec? Jeszcze jeden autos. Kurwa, nie skończą chyba. Ja pierdolę, ich wydymałem. No pociągnąłem Zaję, która kurwa ma dwadzieścia killi, lol. Jest jedynym oparciem ich drużyny. Zamiast napisać pokczam, a ty piszesz, że umarłeś, lol. dwadzieścia jeden? Co myślę o tym, że Doda ma faceta? No myślę, że ją zostawi i zaś będzie sama i będzie jęczeć, kurwa. Wystarczyło być ze mną, ja bym do końca życia jej towarzyszył, nie? Generalnie to mam z niej pompę. No wiesz, no ten koleś to giga chat, nie? Trochę. Niby, nie? To mogłem być ja, gdybym nie grał w komputer, ale no widzisz, na przykład ten koleś nigdy nie przeszedł Zeldy, nigdy nie grał w Lola. Kim on w ogóle jest, kurwa? Wiesz, prawda jest taka, że no wiesz, no nie dogadałbym się z Dodą, no nie mamy podobnego kręgu zainteresowań. Gdyby Doda mi powiedziała, dobra, pakuj się, musimy lecieć do Tajlandii na tydzień, to bym powiedział, ty lala, pojebało cię? Ja muszę dobijać G M A. No fajnie by było ją puknąć, wiadomka.
Ale no co, no dwadzieścia minut po dupcy i za to masz zaprzepaszczać całe swoje życie, swoje pasje, zainteresowania, no nie, no nie. Ja nie cierpię podróżniczek, nie? No wyjdźmy z domu, nudzi mi się. Co, nie, nie potrafi se sama rozrywki znaleźć? Ja siedzę kurwa przed kompem i jest kurwa git, nie? No ona nie może też siedzieć przed kompem, proste. Ale tu Kennen siedzi. No, supporta miałem. No, ja już nie mam. Ty ma nawet ładną buzię, nie?
I know.
Szkoda, że tyle pojadła. W sensie nie wiem, czy szkoda. Dla niej pewnie spoko, nie? Bo było smacznie, ale... Generalnie to na przykład ja ostatnio wymyśliłem, bo jak gadaliśmy o polityce, to że pięćset plus, albo tak dwieście plus dla trenujących na siłowni, nie? Na, na tą kreatynkę i odżywkę białkową, nie białeczko. Wtedy laski by chodziły na siłownię więcej i by było więcej fajnych dupeczek, no. Real. I generalnie naród byłby szczęśliwszy, bo jak widzisz ładną dupeczkę, to od razu masz taką, wiesz, ochotę działać. A nie oszukujmy się, mężczyźni napędzają wszystko. Co ich pcha do napędzania wszystkiego? Popęd, więc im lepsze laski, tym lepszy naród. Jaką się furą wożę? Nawet nie wiem, kurwa, jakieś B M W mam wypożyczone.
B M W serii dwa Gran Coupe dwieście dwadzieścia i dokładnie. Wersja silnikowa.
Nie wiem, co robi ten czempion, ale nie dostało ode mnie obrażeń. No kurwa, nie rozumiem tego! Nie rozumiem! Nie wiem, co ona zrobiła nawet.
Wątróbeczka. Pozdro. Widzowie.
A pierdolę, no. Dobra, podajmy to i chuj ci w pysk, kurwo jebana, no. Nilach, kurwa, gra, Nilach, kurwa, Nilach, no Nilach. Kto normalny gra, kurwa, Nilach? No, no spoko, że... Powinien być, kurwa, gentleman's agreement między graczami, że nie gra się nowymi herosami. Tylko to kurwy bez honoru. Wszyscy tak narzekają to Riot Games, a jak przyjdzie do abuzowania nowego herosa, to wszyscy pierwsi, nie? To moja wina, że nie wiem, co robi champion? No nie. Proste. <coughs> Jakiś fist skaczący na kiju.
Nie, powinno być tak, że jak nie wiesz, co robi dany champion, to enemy champ team nie może go piknąć. Rel? Dzięki za free L P. No ale zobaczcie, jaki honor dla Jinx. Widzisz ten damage delcik? Nie chcę mieć dzieci. Za bardzo by mnie kusiło. <laughs> Żartuję oczywiście, kurwa. Powinienem już przestać żartować z tego, bo rzeczywiście pomyślcie, że mogę być jakiś inny. Człowieku, ja lubię milfy, rozumiesz, Kendra Lust. Czasem trochę młodsze, ale nie aż tak. Luxa? Co myślicie, Luxa? Dawaj, Lux. Mam ochotę. No kurwa, unikłem tego. Na tysiąc procent tego unikłem. Co mogę zrobić, jak jestem uzależniony od twoich streamów oraz X E, Dice of Cringe i przez to zaniedbuję swoje pasje i obowiązki, nie chcę być biedny. Nie wiem, chuj mnie to obchodzi. Masz to oglądać i dawać prime. Brachu, coś zrób, nie? Oglądaj to w tle. No kurwa, aż tak? No, teraz się na pewno uda. O kurwa. X D. Dawaj go zruchamy jeszcze, brachu. Tosty z masłem czy bez? Nie no wiadomo, że z, nie? Na zewnątrz, żeby były złociste, ale kurwa... Nie, mam jakiś problem jeść takie rzeczy jak tosty teraz. To się wydaje takie być useless jedzenie. Co ja lubię jeść? Ostatnio zostałem tym, gofermeistrem.
C Z streamuju z Polski.
Co jest złego w tostach? No co kurwa? Białe pieczywo chujowe i ser. I masło. No i szyneczka, wiadomo, że się dodaje szyneczkę, nie? Ale ostatnio wymyśliłem taką zajebistą przekąskę, nie? Dajesz na wafla ryżowego do stu gramów jakiejś polędwicy. Do tego kurwa na górę dopierdalasz kurwa ogóra kiszonego i dajesz yy, pierda keczupu zero, nie? I to ma max kurwa czeku osiemdziesiąt, max sto kalorii. No jaki najedzony i smaczny jest. No a i spoko, nie? Ale mój hot take jest taki, że nie aż tak. No ta, no tak się pierdolę, jaki to inteligencki rap, nie? Czasem te kurwa... Inteligentny rap to nie jest kurwa, wiesz, on jest inteligentny dlatego, że złożysz inteligentny punch. Nie dlatego, że podasz kurwa nazwę jakiegoś artysty, o którym kurwa nikt nie słyszał i chuj mu w łeb, lol. No, poza tym jeszcze mam jeden problem, nie? Z jego ratowaniem rapu. Że nagrał kawałek, który się nazywa Manifest, że rap się skończył i jest on chujowy. To mój hot take. Kurwa, dwadzieścia dwa L P? Czy ja wracam właśnie do e-sportu?